Siemaneczko, ja jestem Michal pięć pięć siedem siedem. No i to taki pierwszy odcinek z kart piłkarskich dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. I ogólnie już mam trochę kart, nawet dużo kart mam. I dzisiaj właśnie dostałem pięć nowych saszetek. No i dzisiaj po-, postanawiam je sobie otworzyć. Także zacznijmy od otwierania pierwszej saszetki. Ja nie zgapiałem takiego sposobu do otwierania, sam go znalazłem. Odkryłem. Dobra, to zobaczmy sobie. Chyba trafi mi się jakiś master. I mam nadzieję... O, na pewno jest jakaś karta specjalna. O, już czwarty. Powtórka, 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 powtórka. No i bardzo rzadki fan z Olympiakos to jest nowe. Także same powtóry, tylko nowy fans się trafił. A David Luiz to sprawdzę w ogóle, czy mam. O, mam David Luiz. Ja oczekuję na bramkarza z Monaco, bo ostatnio się z moją siostrą wymieniłem. No i już go nie mam. Dobra, druga saszetka. Zobaczymy, co teraz. Ło. Dobra. Powtórka. O, widzę już mi się, co, co mi się trafiło. Powtórka, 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 powtórka International Star i One to Watch Gareth Bale. Nie mam, to nowe jest. Na razie dwie nowe karty zdobyłem. Teraz trzecia saszetka. Okej. Także powtórka. Trzeci Eden Hazard. Powtórka, powtórka. Powtórka, powtórka. I Defensive Rock Ravel Mascherano. Yy, Defensive Rock z Barcelony. Także mm, to też nowa karta, trzecia. A, i master jeszcze specjalny. Okej. Mam nadzieję, że trafi mi się w końcu jakiś znaczek, bo ciągle mi się nie trafił. I oczekuję na piłkę albo Manchester City też. Bo tych mi brakuje do wszystkich znaczków z pucharem i piłeczką. Ach, okej. Powtórka, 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 powtórka. Teraz potrójna. I znowu akurat Alejandro Dominguez. I mam od razu powtórkę Alejandro. Także super normalnie, będę miał się czym wymienić. No i ostatnia saszetka.
Czekajcie, bo nie chce mi się otworzyć. Okej. Zaraz się uda. A co jest? Może mi się trafi Inventivenes. Czekajcie. Spróbuję sobie to otworzyć. No bardzo trudno to się otwiera tą saszetkę. Może z tej strony spróbuję. O! O! Może mi się uda. No zaraz będę musiał iść po nożyczki. Ja spróbuję to otworzyć też w inny sposób. Nie no, ostatnia saszetka. O! Jest! Udało się. Udało się. Może jednak nie. Ja tylko oderwałem jeden kawałek paczuszki. I chyba teraz będzie łatwiej mi otworzyć tą saszetkę. O! Jest! Udało się. I znowu jakiś pomocnik na końcu. Już piąty raz, czyli tyle, ile było saszetek. Dobra. Powtórka, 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 powtórka i drugi mój key player. Bo mam miałem z Leverkusen, a teraz zdobyłem z Barcy. No, także <clears throat> karty specjalne, które zdobyłem, to były naprawdę fajne. Jedna powtórka się trafiła. No to tak. Był Koke, znaczek Arsenalu, znaczek Paryża, Yy, Fabian Schär, Oscar, Mascherano na defensive, One to Watch Gareth Bale, Sanchez International Star, dwóch Dominguez i key player Sergio Big Big. No, także mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Ym, no. To był mój pierwszy raz, kiedy kupiłem aż tyle saszetek naraz. No i mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek, także trzymajcie się i cześć!